Witam. Jesteśmy znowu w tej naszej modyfikacji. Dosyć przyjemnej, nie powiem. Miasto, które tu jest, nie wygląda najgorzej. Nawet sympatycznie. Parę domów na krzyż. I mieliśmy zadanie z tym Camilio, bo jak na razie nie zrobiliśmy żadnego zadania jeszcze.
Rattenloch?
Nein, überhaupt nicht. Die Leute halten mich für... Sobald ich genug Geld zusammen habe, verschwinde ich.
Okej.
Kannst du mir...
<laughs> Klar, wenn du ein paar Jahre Zeit hast. Mir ist schon mal so ein übereifriger Lehrling gestorben, weil das mache ich nicht.
Okej. Zapiszmy grę i pogadajmy z nim. Żadnej broni nie mam, to jest najgorsze.
Rück die Miete für Jasper raus.
Oh verdammt, ich kann das nicht bezahlen. Wenn ich ständig 500 Münzen an...
Ist mir scheiße.
Kohle? Ach so, selbst wenn ich wollte, könnte ich nicht. Ich habe einfach nicht so viel.
Wenn du das Gold nicht...
Du dummer Bengel.
No właśnie o to chodzi. My kurwa broni nawet nie mamy i to jest najgorsze. Jakąś pałkę zajebaną, chociaż lagę co zadaje 10 damage'a. To spoko, ale nie mamy nic takiego. Nic nie mamy. Dobra. Zrobimy teraz tak. Kładziemy się do łóżka i robimy nocny skok. On się wkurwi.
Na bitte, geht doch.
Ja, mach, dass du wegkommst.
Tu nie wejdziemy. Wiecie co? Obrazu. Żeby było troszkę jaśniej. No i jest. Troszkę jaśniej jest. Teraz ta babka nas nie przeuważy. Ej, nie podoba mi się obrazu. Coś takiego może być. Chociaż u was to wygląda bardzo żywo, ale mało widocznie. Kurwa, co mogę zrobić? Obrazu gamma.
No ja tu widzę dużo lepiej. Wino. On nie idzie spać? Prawo. Kurwa, nie mam więcej wytrychów. Prawo, prawo. To na pewno.
Zabieraj łapy!
Kurwa, zrobiłem krok, bo jak wczytuję grę... Prawo, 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 prawo,
Czego tu szuka?
Naprawdę? Skąd on wiedział, że ja tu jestem? Czy co, on idzie spać już? Jak tak?
Kluges Kerlchen.
No idź sobie. Dobra. Jakąś broń bym znalazł chętnie. Dobra, idziemy na górę teraz. Tu jest kolejny kufer. O lewo B się to słabo widać. Prawo, lewo, prawo, lewo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Kurwa, zacznę sobie to zapisywać chyba. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo.
Chyba już... No ja to w pamięci. Prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. 100 sztuk złota. Słabo widać. Bardzo na to nic nie mogę poradzić. No różnica pomiędzy u mnie na nagrywaniu, a tutaj jest kolosalna.
Interessant. Das sollte ich auch einmal versuchen.
Aha, żuwaczki będziemy potrafili usuwać. Spełzaczy. Spoci. Szczotka. Chyba nie było żadnej takiej modyfikacji. Chociaż chyba tam, gdzie się było złodziejem. Nie złodziejem, tylko w tym obozie się było. To też chyba nie miałem broni od początku. Bo tu właśnie już troszkę czasu minęło. Strzałą mógłbym strzelać. Nie usłyszy nas? Srebrne naczynie. Miotła. Mogę ją zdobyć? Mogę. Mogę ją założyć? Nie. Menzurki jakieś śmieszne.
Kluges Kerlchen.
Dobra. Wybaczcie na sekundę. Zobaczę telefon. No i dobra. Są jeszcze chaty do okradnięcia. Tutaj na przykład jest strażnik, ale już ten Sid mnie nie zobaczy przynajmniej. Także tyle dobrze. Rybacy tu śpią. Okej, a jakiś kufer się trafi może? Ale najśmieszniejsze jest to, że ja zdobywam cały czas jakieś kosztowności i hajs tak, co nie? Ale żadnych sztyletów, ani tak dalej, no nie. Ludzie tutaj to chyba pacyfiści sami.
Skóry jakieś są. Mówisz, masz. Sztylet. Także teraz chyba bym mógł walczyć z tamtym... Jak on się nazywał? Corneliusem czy jakoś tak. Prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo.
Verdammt, was ist los?
Czemu on wstał? Dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo. Paczka z narzędziami. Także my chyba już robimy do jakichś zadań późniejszych rzeczy. Czemu on wstał w ogóle przed chwilą?
Myrtanisches Steuerrecht. Wie öde.
Ach. Prawo podatkowe. Nie można zebrać tych futer. A można oknem wyskoczyć? To było dobre. Wszystko podjebiemy. No chyba nie.
Verdammt, was ist los? Verdammt, was ist los?
A strażnicy to chyba się bardzo nie przejmują. Dobra, do tego raczej nie wejdziemy. Czyż nie? No raczej... No nie, byśmy musieli mieć dostęp. Raczej nie ma bardzo opcji. Dobra, czy ja chcę iść spać? Chyba nie. Chyba jeszcze możemy sobie pokraść coś. Tu jest chata jakaś. Wygląda rodem jak z górnego miasta. Spierdalaj. Czemu ona nie śpi? Czemu ona kurwa nie śpi? Czemu ty też nie śpisz? Czemu tyle ludzi nie śpi? Czemu oni handlują? Czemu ten typ handluje w nocy? Da się tu dostać, czy nie? Obstawiam, że to jakiś magazyn śmieszny.
Halt! Das Lager darf von niemandem.
Schau mal dort!
<laughs> Willst du mich verarschen? Wenn hier nicht gerade ein E... Und jetzt!
Nasze zdolności na dużo nie pozwalają. O, tutaj możemy jakieś bronie ukraść lepsze. O, tu jest troszkę kufrów. 20 siły wymagane. My jeszcze poziomu nie mamy. Ale to 10 siły myślę, że sobie dodam. Lewo. Kurwa, tutaj mając dwa wytrychy, to będzie hardcore istny. Prawo, lewo. Prawo. Prawo, lewo. Mam dwa wytrychy. Prawo, lewo, prawo, prawo. Ale to nie powinny być właśnie skomplikowane zamki. Także można sobie poradzić z tym. Prawo, lewo, prawo, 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 lewo. Wow. Jakieś kiełbasy, 30 monet. High life. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Mam jeden już tylko. Także bidnie. Ale właśnie jak uda mi się wbić poziom, to będę miał lepszy miecz teraz. Prawo, lewo. Wow. Dobrze nam idzie. Mamy jeden. Czy to nie jest soundtrack z Gothica trzeciego? Myślę, że jest to możliwe. A, czyli tutaj już zostały tylko trzy kufry. Prawo. Prawo, lewo. No trudno.
Ja, mach, dass du wegkommst.
Mogę dokupić. Ale nie teraz akurat chyba. Dobra. Trzeba z jakiegoś łóżka skorzystać. Pójdziemy do straży sobie. No bo teraz chcemy, żeby był dzień. Chociaż może tam w porcie są te łóżka śmieszne. Może tam się da. Dobra, zmieńmy wreszcie porę na dzienną, bo tutaj chuja co widać prawie, że. Sit.
Tak się robi. Wow, wreszcie dzień. Marynarz. Pracowita noc. Paczka z narzędziami. Ej, dobra, ten, on już handluje, tak?
Hey, die letzte Flasche habe ich doch gestern schon gesoffen.
Handluje.
Rück die Miete für...
Oh, verdammt.
Dobra, zapiszmy teraz grę.
Hast denn du den Schnaps eigentlich her? Klaut, wa?
Aus.
Ja, aber dafür...
Ah, das sollte sich einrichten.
Gut, hör zu.
Du Idiot.
Der Fischer Fergus kam letztens, die Leute munkeln, er habe...
Doch feinster Seemannskram.
Lass mich raten, ich soll den
Na, sag ich ja.
Richtig.
Mach doch nicht aus der
Wo wohnt Fergus?
Fergus.
Ranzen einen Troll.
Was ist, wenn er den...
Fergus wohnt in der Hütte ganz rechts, wenn du vom Meer aus guckst. Wenn das Gerücht stimmt, kann der Schatz nur in...
Wagen auf die Kiste.
Ich hab hier noch einen, nimm aber lieber noch einen.
Aber Fergus könnte mich...
Warum hast denn du immer nur so viel Glück?
Keine Angst, gegen Mitternacht geht Fergus oft zu seinen Booten.
Mir passiert sowas nie.
Wenn du dich beeilst.
Czyli chyba powinienem to na początku zrobić.
Okay, schon so gut wie erledigt.
Vielleicht, weil ich nicht mehr so dauerlich bin wie du immer.
Viel Glück.
Wo kann ich Dietrich?
Also ich würde mir an deiner Stelle mal das Warenangebot von einer der beiden bietet sicher Bandit.
Bei Inos, ich und betrunken. Wo hab ich jetzt nochmal meine Buddel hingetan?
Dobra. Więc myślę, że to może nie być głupia opcja.
Oh, das Schwein.
Tylko dlaczego mu pomagamy?
Dann ist ja kein Zufall, dass wir hier auf der Straße liegen.
Ostatnia naprawa.
Also, die lange Norden ist das hier ja ein Hafen.
I co, mam teraz żałować, że jest... Nie ma nocy?
Kai.
A nie było mnie tu przypadkiem przed chwilą?
Czego tu szukasz?
O, broń byśmy mieli od początku. Tylko ja oczywiście chciałem na własną rękę grać. Sierp. Szczota. Młotek. Menzura. Szczota. Te kufry chyba nie bez powodu właśnie są podpisywane.
Ein paar Dietriche wären hilfreich.
A, bo mam jeden tylko. No to nie będzie wielki problem. Prawo. Kurwa.
Was suchst du hier? Geh!
Serio?
Kluges Kerlchen.
A, to on mi musi sprzedać. Pokaż mi swoje towary.
Zeig.
Ej, on nie ma. On nie ma czegoś takiego. Kurwa, mam jeden pieprzony wytrych. A nie wiem, z jakim cudem oni mnie zauważyli. Prawo. Brawo. Brawo, w prawo. Prawo, lewo, lewo. Prawo, trzy lewa. Prawo, lewo, lewo, lewo. To nie ten kufer. W każdym razie. Ile zadaje sztylet? 5. To zadaje 7. A to zadaje 8. Pogrzebacz. No to ten. Źle. Źle. Lewo. 3 razy lewo chyba było na początku. Albo mi się coś wydaje. Kurwa. Muszę kupić tych zajebanych wytrychów, a nie wczytywać grę cały czas. Lewo, lewo, prawo, prawo. Stara piracka szpada. Dobra, zabierajmy to wszystko i spieprzajmy stąd.
Kluges Kerlchen.
Jakim cudem ona zauważyła? Wymagana siła i zręczność jednocześnie. Spoko, fajnie, że takie rzeczy zostały tutaj dodane. Ile to zadaje? 22. To zadaje 20, więc mi się wydaje, że warto będzie. Poziomu nie wbiłem jeszcze. Tak więc teraz pójdziemy do niego.
Was machst du hier?
Dobra, poczekajmy do poranka.
Was?
Te postacie chyba nie przymierzają się do zabijania nas za bardzo.
Na bitte.
Dobra, chodź.
Ich habe den Schatz. Es war ein Kinderspiel.
A, czyli chodzi o tą broń, tak?
So, so, na gut, vielen.
No, ich habe hier geholfen, ein bisschen alten Krempel zu entsorgen. Der Eintopf war dann nie belogen.
Nein, da war nichts mehr.
Ich sehe dir die Lüge förmlich an, aber egal, ich habe hier noch etwas für deine Mühen.
Die ist aber auch eine Gute. Halt, du und arbeiten?
Aber jetzt geh schnell zum
A, tam.
Im Gegensatz zu dir will ich wenigstens arbeiten. Das solltest du auch mal machen.
Oh nö, ist mir zu anstrengend.
Aha, dziennik.
Da nehme ich doch lieber hier eine Buddel Wacholder. <laughs>
Ah, du wirst es wohl nie lernen. Dann bleib halt bei deinem Fusel.
W sensie, że
Hey, hast du noch eine Buddel von dem Zeug neulich?
tą szkatułkę mamy po prostu dać, tak?
Hier ist Camillos Miete. Es sind zwar keine 500 Goldstücke, aber der Wert liegt eher drüber als darunter.
Hey, die letzte Flasche habe ich doch gestern schon gesagt.
Ah, sehr gut, Bursche.
Was meinst du?
Du weißt genau, was ich meine. Der Fischer Fergus hat diesen Schatz.
Wo hast denn du den Schnaps eigentlich her?
Ich habe es gesehen, nur konnte ich den Dieb nicht erkennen.
Der klaut, wa?
Hör zu, Bürschchen, wenn die Stadt war. Oder du tust etwas für mich, damit ich dich nicht verpfeife.
Wie? Feinster Seemann.
Jetzt halt mal die Luft an. In Fergus Truhe war nicht nur dieser Schatz, ich fand dort doch ein Logbuch.
Na, sag ja.
Dein Logbuch.
Mach doch nicht aus der Ranze einen Knoll.
Kapitän Jasper. Du warst einmal ein großer Pirat gewesen, der diese Region, vor allem aber dieses Dorf. Wenn du also nicht willst, dass die Leute hier dir die...
Hey, immer ruhig, Junge. Das muss...
To my już kumple. Nie, podoba mi się fabuła.
Hast du immer hier so?
Już powoli. <laughs> Ja już to ukradłem, kolega.
<laughs> Du hast Eier, Bursche, sowas zu mir zu sagen. Ich könnte jemanden gebrauchen, der mir hilft, meine Pläne in die Tat umzusetzen. Das Gleiche. Für Vertrauen ist ja schon gesorgt. Also was?
Nie, nie wydam go, bo mnie zabije.
Na gut, einverstanden. Wir helfen uns also gegenseitig dabei, diese dummen Fischer und Bauern auszunehmen.
<laughs> Genau, Bürschchen. Im Übrigen wäre es nett, wenn du mir mein Logbuch...
Oh ja, natürlich.
Wie auch immer, das mit Camillo hast du übrigens gut gemacht. Endlich habe ich meinen Schatz wieder. Warum musste dieses verdammte Boot auch kentern?
Będzie niemożliwa kradzież kieszonkowa.
Bring mir was bei.
Dobra, 5 w siłę, 5 w zręczność.
Gut, Bursche, sehr gut.
Dobra, czyli na razie sobie po prostu ją założę i pogadamy z nim.
Jasper, ich wurde nicht von Piraten überfallen. Ich bin mit Absicht in diese Stadt gekommen.
Wusste ich es doch. Du erschienst mir von Anfang an verdächtig. Was willst du denn hier, Bürschchen?
Hast du schon mal etwas von der Gesellschaft gehört?
Natürlich habe ich das. Vergiss nicht, dass ich ein großer Pirat war. Da kommt man mit einer ganzen Menge von Verbrechen. Allerdings hatte ich nur sehr wenig mit der Gesellschaft zu tun. Ihre Arbeitsweise unterscheidet sich.
Was genau weißt du darüber?
Nun ja, die Gesellschaft ist eine große, streng organisierte Verbrecherorganisation. Ich vermute, ich habe nicht die geringste Ahnung, wie groß diese Organisation wirklich ist und
Ich glaube, das weiß niemand.
Czy oni są tutaj?
Vermutlich wäre das Ergebnis ziemlich erschreckend.
Hör mal, Bürschchen, wenn du dich mit denen anlegen willst, werde ich dir auf keinen Fall helfen. Die sind mehrere Nummern zu groß für mich. Ich habe keine Lust, eines Tages neben meinem gesunkenen Rettungsboot mit einem dicken...
Keine Angst, großer Seebär. Ich bin selbst Teil der Gesellschaft und ich bin hier, um eine Aufnahmeprüfung zu bestehen. Ich soll Bonos Rubin stehlen.
O, a bo była cutscenka na początku.
Meine Güte, Bonus Rubin? Naja, wird Zeit, dass die Fischgrütze in meinem Kopf mal wieder etwas zu tun bekommt. Und ein Stein im Brett. Ich bin dein Mann. Lass uns Bonus Rubin stehlen. Ich kann dir ab jetzt auch Dietriche verkaufen. Die wirst du für dein Vorhaben ja sicherlich dringend brauchen.
Super.
Zeig mir dein...
Ma wytrychy. Wszystkie. Dobra, sprzedajmy rzeczy i ja będę kończył to nagrywanie. Także... Dobra, na razie zostawmy. Do następnego odcinka. Cześć.